Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Biedronki. Mamy pierwszą część gazetki, poniedziałek, tak więc lecimy na kosze. Powiem Wam, że tutaj jeżeli chodzi o kwiaty, to bardzo mało jest nowości. Takie jakieś malutkie różyczki gdzieś tam zdechłe, więc nie nagrywałam. Tutaj jeszcze jakiś egzotyczny kwiat, on jest chyba najładniejszy. I tam u góry były tylko ładne doniczki. Tutaj za ten egzotyczny kwiatek zapłacicie 40 zł. W tym przeglądzie będą dekoracje wielkanocne i sezon ogrodowy, czas start. Bardzo dużo rzeczy fajnych do ogrodu, doniczki, krzesełka, będą poduchy, będą dekoracje, będą lampki. No będzie tego sporo, ale tutaj na przodzie jest Wielkanoc, więc zaczynamy od właśnie wszystkiego, co związane z tą tematyką. I tutaj mamy na przykład za 2,99 na patyczku różne kurki, pisklaki. Mi najbardziej podobają się koguty. W zeszłym roku również one były i zaraz wyciągnę, bo on tam z tyłu oczywiście gdzieś schowany. Jest pomarańczowy i żółty. Zobaczcie, jakie fajne koguciki. I za te koguciki zapłacicie 2,99. Tu na dole są fajne kurczaczki, nie ma ceny, wybaczcie. 9 zł, nie wiem, czy to wszystko 9 zł, bo może tak jest, że ten kurczaczek, ja tak jak go zobaczyłam, to mówię, o, kurczak na wakacjach, okulary, kapelusik, czego więcej chcieć. Taki jeszcze jest drugi, one są bardzo mięciutkie, milusie, takie futerkowe. Tutaj mamy takie jak poduszki, bardzo przyjemne, ten kurczaczek. Tu mamy takie trzy zajączki i tutaj jeszcze jakieś takie niewydarzone kurczaki. <laughs> Te są śliczne. Powiem Wam, w zeszłym roku chciałam kupić i w tym roku znowu na nie zaglądam. Ciekawa jestem, w którym roku w końcu je kupię. Bardzo ładnie wyglądają, tak realistycznie. Są naprawdę bardzo malutkie i słodziachne. I tutaj mam tak, plastikowego baranka, więc jak ktoś nie lubi, wiecie, z cukru, to może kupić sobie takiego plastikowego. Tutaj mamy takie podłużne, plastikowe skorupki. I nie widziałam jeszcze takich podłużnych, zawsze widziałam te takie, wiecie, o tutaj zestawy, dwie miseczki, takie skorupki wysokie, podłużne albo takie większe. O, tutaj mamy zestaw takich matowych skorupek, o, dwa kolory. A te podłużne fajne, zawsze można wrzucić jakieś jajeczka czekoladowe. Ceramiczne jajka i zajączki, białe i złote. Biały ma tutaj takie piórko, złoty też. Tylko ten złoty tam z tyłu jest taki chropowaty. O, tutaj macie go. I tak nie bardzo do mnie przemawia.
Od złoty 49 różne takie malutkie jajeczka, wiecie, tam można wlać wodę i w śmigus dingus oblać delikatnie kogoś. Teraz przesunę tylko tą suszarkę na pranie i pokażę Wam ciąg dalszy. Złoty 49 mamy takie barwniki do jajek. Filcowe są zajączki, 13 zł, kura i jajo. Tutaj mam takie duże ceramiczne zające za 50 zł i są jeszcze w wydaniu białym. Ta kurka jest świetna z filcu, zobaczcie, zajączek i jajeczko. Nie widziałam jeszcze kury, tak więc jajo i kura jak dla mnie wygrywa w tych filcowych ozdobach. Tu u góry będą takie malutkie zajączki i takie coś znalazłam, zobaczcie. Chyba 3 niecałe złote, bo tutaj mamy za 2,39 takie różne, zobaczcie, kureczki, tam są zajączki. Ten wygląda naprawdę tak słodko, przytulny, przemilutki w dotyku. Tu mamy zajączki siedzące za 30 zł i 10 zł takie małe ceramiczne. Nie wiem, czy to te... No te chyba po dwa... Nie wiem, powiem Wam szczerze, nie leciałam do kasy sprawdzać tych cen, bo w tej Biedronce nie potrafię nigdy się tam odnaleźć. Zawsze gdzieś ten czytnik szwankuje, ale pokażę Wam na końcu przeglądu gazetkę i tam na pewno znajdziecie cenę, jeżeli Was interesują te maleństwa. Tu mamy na patyczku 3,99 takie różne dekoracje i oczywiście najbardziej mi się podoba gdzieś tutaj taki szary, biały zajączek i jeszcze będzie pisklaczek. Figurki drewniane 13 zł niecałe i mamy na przykład takiego zajączka. No i tutaj 10 zł są ceramiczne, zobaczcie, pieprzniczka i solniczka na takiej podstawce. Są też kurczaczki, jajeczka i za 20 zł będą ceramiczne, kolorowe takie osłonki i tam będzie jeszcze zajączek. Już Wam po kolei wszystko pokażę.
Za 19 zł kupicie trawkę wiosenną, zobaczcie, jaka ładna. I tutaj dekoracje drewniane 25 zł. I też Wam za chwileczkę pokażę, co tam w tym pudełku się kryje. Ta dekoracja występuje w Sinsayu i powiem Wam, tam jest dużo ładniejsza, bo jest kolorowe jajeczko z kwiatkami. Takie, myślę, ładne. 20 zł mamy koszyczki, zobaczcie, wielkanocne. Jak ktoś chce wymienić stary bądź nie ma, może kupić teraz w Biedronce. 20 zł ceramiczne osłonki. I tutaj mamy baranki, zajączki na regulowanych nogach. 50, 60, tam jest taki mniejszy za 20 i 50 zł. 20 to chyba te drewniane tutaj dekoracje, bo 50 zł są te mniejsze zajączki. O, tutaj mamy różową dziewczynę, chłopak, zając w zielonym takim jest ubranku też i właśnie granatowym. Tu mamy taką, zobaczcie, panią zając. Są też baranki. Chociaż te zajączki mi się bardziej podobają w Pepco i tam są chyba tańsze. Więc tam bym Was na pewno odesłała. No i tutaj za 25 zł dekoracje drewniane. Podświetlane one w środku są LEDem. Palma wielkanocna mniejsza 6 zł, większa 10 zł. Teraz będzie coś dla dzieci. Tutaj mam taką jakąś figurkę za 30 zł, jajo z akcesoriami i coś takiego. Samochód 40 zł i skaczące jajo. <laughs> 8 zł to pewnie będzie coś na zasadzie kauczuku. No, te figurki, czekałam na te właśnie puszki, bo to jest jakiś hit. Figurka w środku w tej puszce, jakaś kolekcja. Można zebrać unikatowe jakieś figurki za 30 zł. U mnie tylko to, co widać.
I niespodzianka, tam chyba lalka Barbie za 70 zł. Tutaj mam jakieś takie malutkie, przeróżne rzeczy do zrobienia własnych dekoracji, czy jajeczka, czy tutaj jest drewniany, zobaczcie, zając plastikowy, jajka można do środka wsypać te kuleczki, pomalować, ładnie udekorować. Tutaj są jakieś pluszaki, ale nie znalazłam ceny, bo to nie jest to. 40 zł to mamy plecak na wodę, pistolety, a to nie jest to. Tak więc nie wiem, jaka tu jest cena. Może w tej gazetce właśnie znajdziemy, jak wrzucę Wam na koniec przeglądu te wszystkie zdjęcia. No i sezon ogrodowy, czas start, zaczynamy. Bardzo ładne tutaj, zobaczcie, takie doniczki. 25 zł. Tak wygląda właśnie, bo to w środku jest tam taki wkład. Tu mamy płotek, 4 części, dwa kolory do wyboru i też widzicie u góry, jak to się prezentuje. Te ciemne takie zaokrąglone mi bardziej się podobają. 60 zł, krzesełko składane. Tutaj mamy figurki ogrodowe za 15 zł. 170 zł taki drabinka trzypoziomowa. No i tutaj mamy osłonki, konewki. Powiem Wam, to jest taki miszmasz, że dlatego właśnie wrzucam te zdjęcia na koniec przeglądu, bo to nie jest moja Biedronka. 220 zł tam z tyłu to krzesełko, które można rozłożyć chyba nawet do pozycji leżącej. Tu mamy girlandy 25 zł. One są bardzo ładne, ja na zdjęciach, jak zobaczycie, fajnie wyglądają i się prezentują. Obok są też fajne grzybki za 10 zł. Ceramiczne. Coś takiego. Ta góra się rusza. Jest taka sprężynka. Poduszki ogrodowe za 30 zł. I one są takie fajne, grube. I kilka tutaj widzicie wzorów i kolorów do wyboru. I te takie cienkie poduchy 8 zł. Pokazały się też palisady ogrodowe 40 zł i 50. I je ładnie też przedstawiono w gazetce, tak więc pokażę Wam na końcu. Są też sztuczne kwiaty, 20 zł, na przykład takie żółte tulipany. Są one gumowe.
No i te lampki solarne, fajerwerki, to jest w ogóle petarda, 35 zł, są trzy drzewka, zobaczcie, te mają takie gałązki jakby wiszące, fajnie to będzie wyglądało. I tutaj jeszcze są właśnie takie sztuczne ognie, kolorowe bądź ciepłe światło. Ciekawa jestem właśnie, jak to będzie wyglądać. Coś takiego było w Action, ale chyba troszeczkę inny miał efekt. Ciekawa jestem, czy ktoś kupił właśnie w Action. Moja przyjaciółka kupiła i miało to cudowny, cudowny właśnie efekt nawet w domu. I muszę odnaleźć gdzieś te zdjęcia, by porównać, czy to jest podobne, czy to samo. Tu mamy takie, zobaczcie, za 40 zł duże poduchy na krzesła. I ten chciałam Wam pokazać, ma takie piękne liście i tam były zielone. Tutaj jeszcze jest taka gruba, szara. Szara. Szary ta poducha <laughs> na krzesełko ogrodowe. Ona będzie wygodniejsza, bo ona jest taka, wiecie, już wyższa i grubsza. 5 zł tulipany solarne. Tak to się prezentuje, jak jest podświetlone. Później te lampeczki z tyłu, jak widzieliście, 4 zł. I tutaj są świeczniki szklane. U mnie zostały tylko 3 do wyboru. Zaraz pokażę, jak one wyglądają. Ale zanim się do niej dostanę, to pokażę Wam, jak właśnie prezentują się te lampeczki, jak są podświetlone. Tu jeszcze były czoski, ale u mnie tego czosnku nie widziałam, więc muszę wybrać się do mojej Biedronki i zobaczyć, co tam jest, więc do czwartkowego przeglądu Wam wrzucę. Taki jest pierwszy kielich, taki świecznik, właśnie one są dosyć grube, masywne. I tu jeszcze znalazłam coś takiego. Rękawice ogrodowe za niecałe 7 zł, ale <laughs> rękawice są tak śliczne w Sinsay. Ostatnio pokazywałam Wam w przeglądzie, chyba tańsze, więc też Was tam bym odesłała, bo naprawdę tam jest przepięknie na dziale ogrodowym. No i tutaj jest taki miszmasz, naprawdę wszystko do ogrodu, więc tutaj w gazetce znajdziecie poszczególne ceny, bo jest bardzo dużo osłonek. Tutaj na przykład takie są ładne, podłużne. Trzy kolory do wyboru, szary, czarny i biały. Zobaczcie, coś takiego. No i tutaj małe, mniejsze, większe, przeróżne wzory, na przykład coś takiego, taki fajny. I tutaj mamy konewki.
No jest tego naprawdę bardzo dużo. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak dla mnie to jest taka szóstka na dziesiątkę, bo w zeszłym tygodniu zdecydowanie było lepiej. Zobaczymy w czwartek, bo w czwartek będą ubrania i no tam będzie troszeczkę fajnych rzeczy, więc w czwartek też zapraszam Was na przegląd. Dziękuję, że byliście, dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was właśnie na te wcześniejsze przeglądy do Pepco, do Sinsay, do Action. Dzisiaj wleci w ogóle Action nowości, fajne rzeczy, naprawdę cudowne nagrałam dla Was. I dzisiaj też wleciało Pepco, więc też zapraszam serdecznie. Dziękuję za wszystkie wspaniałe komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście cudowni. A teraz zobaczcie, co w gazetce jest jeszcze, czego na przykład w tej Biedronce nie było, wraz z cenami. A ja przerabiam filmiki. Do usłyszenia w kolejnym przeglądzie i życzę Wam pięknego dnia. Cześć!